Takim Armagedon u nas, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Taka piękna pogoda. A tu jest ten sklep. I wchodzimy od tyłu, czyli od tego wejścia. Kurde, ogólnie to idę akumulatora znaleźć dla dzieciaczka. Dokłada, ale, ale pokażę wam przy okazji, co, co w takim Menardsie jest. A jest tu wszystko, nie? Oprócz, oprócz tego, czego nie ma. Ale jest tu wszystko od zabawek dziecięcych po halloweenowe potworki, klucze, różne rzeczy, o, dla kolekcjonerów. Jak ktoś zbiera takie różne rzeczy, pierdółki przykładowo, to macie tutaj. Taka cena. Można sobie poskładać. O, stacja z lodami. <laughs> Można sobie wszystko poskładać, jakieś stacje, nie stacje. Ja sam jak byłem dzieciaczkiem, to miałem coś takiego, tylko że inne trochę. A tu są, o, po, po, popatrzcie, tu są takie porządne, kurde. Dawniej za, za moich czasów nie było, nie? Ale i tak, kurde, miałem. A tutaj, a tutaj jest wszystko, dużo rzeczy, takie dla kolekcjonerów można sobie taki y, ułożyć, nie? Zabawki. No pokażę wam wszystko, od zabawek po narzędzia, po, miś, po misie halloweenowe. O, to jest taki, takie, ale to za chwilę dojdziemy. Idę naprzód po ten akumulator zobaczyć w ogóle, czy jest, bo podobno tu są. Także okej. Tyle z rzeczy, z rzeczy zabawkowych. To jest wszystko do domu, do kurde, do auta, do... O, pistolet na... Ktoś sobie chciał postrzelać, takie są ceny, nie? Tu jest lepszy, taki większy. Ja mam taki, kurde, fajny pistolecik na takie kuleczki, tylko inne, ale to na, jak walniesz tym pistolecikiem, to naprawdę boli, nie? Co, są tu rzeczy do auta? Przykładowo, czy do auta to bardziej nie, że części, tylko takie pierdołki jak, o, haki, co nie, można sobie zamontować. Co tu jeszcze? Jakieś ledziki. Nie lodziki, tylko ledziki. <laughs> Pasy tam były. Oleje, jakieś pałatki, pierdółki. Dobra, pokażę wam, o, żaróweczki przykładowo. Jakie są ceny żaróweczek? Nie, to filtry są, sorry. Filtry takie ceny, nie? To jest jakaś firma taka chyba nieznana za bardzo, ale takie są. Ale tutaj tą firmę to wszyscy znacie i możecie sobie zobaczyć, jakie są żaróweczki, nie? Takie ceny, co tu jeszcze? Jakieś te pierdółki inne.
No i co? O, szpachlerz. Dla tych wszystkich, dla tych wszystkich, którzy szpachlują samochody. Dobra, lecę tam, zobaczę na te akumulatory, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie one są. Tu jest jeszcze ten olej. Ktoś tam kiedyś się pytał, ile kosztuje olej. Macie dwadzieścia cztery litry za pięć kwadrów, a to jest niecałe pięć litrów. Gdzieś tu powinno pisać, o, tu masz cztery litry. No, w sumie to będzie pięć litrów. Czekaj, jest tu dobrze napisane gdzieś? pięć W trzydzieści, taki jak mi też trzeba, tylko ja na, mo-, na mobilu jeżdżę. Ale kiedyś jeździłem na Castrolu. Ale jak mam już mobil, to będę jeździł na mobilu. Dobra, jak ktoś może, to sobie może to przetransferować, ile to jest, ale, ale to mniej więcej. No i te oleje są w takiej cenie mniej więcej. Macie tutaj tańszy nawet, dwadzieścia jeden. Mobil, jest tu mobil, zobaczymy. No ale Castrol też jest chyba znany w Polsce, nie? Tu macie Shella. A... No i tyle. Ten jest też popularny olej, ale nie leję tego nigdy, nigdzie. No bo po co? A ja chcę akumulator taki malutki do tego. Kurde, gdzie są te małe akumulatorki? Co to są? O, to są większe akumulatorki. A gdzieś miały być takie malutkie. Nie wiem, gdzie to znajdę, pewnie tam dalej gdzieś. Ale macie tu ceny akumulatorów przy okazji. Tyle kosztuje. A taki na przykład tyle kosztuje. Żebyście mieli porównanie, nie? Dobra, idę może z drugiej strony. Tylko kurczę, coś nie mogę tych malutkich zobaczyć akumulatorów. Pewnie na innym dziale będą. Na dziale małych, na dziale małych akumulatorów. <laughs> I co tu jeszcze jest? No są takie różne pierdołki. O, takie coś jeszcze muszę kupić jak to, tylko że trzy dychy kosztuje, nie? Tylko że tu są dwa kółka. Takie mam na dwa kółka, a teraz są fajne na trzy kółka, żeby jeździć po schodach. I szczerze powiedziawszy, jedno takie, jedno takie ostatnio połamałem, jak sąsiadowi zwoziłem, kurde, ten, no, e, do klimatyzacji ten pierdolnik taki. O, pani sobie tam składa na półeczkach. Teraz się pani może spytamy. No może dobra, na razie. Moment, spytam się pani, tylko muszę to wyłączyć. <laughs> No, dziękuję. Pani nawet ten. <laughs> Pani po polsku powiedziała mi, tylko że zamiast do widzenia to dobranoc, no ale spoko. <laughs> A ten. <laughs> O, tu macie jeszcze jakieś pierdółki. <laughs> Tu macie jakieś pierdółki jeszcze typu W D. <laughs> Pani udana.
Nie, ogólnie spoko, ogólnie spoko, ludzie są, ludzie są mili, nie? W tych sklepach, nie sklepach. Tam czasami, czasami są niemili, nie? Ale nie, przeważnie mili. Ale nieraz to też tak wytłumaczają, wytłumaczą, że siwy dym. O, piesek. Ktoś jakby chciał psa. Kurde, ile taki pies kosztuje? Bezcenny. Sześć dyszek chyba. Teraz dużo jest takich pierdół, nie? O, ze szczekającą główką. Tyle kosztuje. Tu jest takie coś. Tu jest mało tego jeszcze i tak tych, tych halloweenowych. Bardziej, bardziej ten. Bardziej w Home Depot, nie, to są takie sklepy specjalne. To wrzucałem, wrzucałem na odcineczek. <laughs> Wrzucałem na odcinek ten. No. O. Te laleczki są ten. Trzeba ją nacisnąć. O, to ta duża jest.
I waited so long for this moment.
Hmm. No, to jest wielkie. To jest wielkie. Dobra, zobaczymy. O, te laleczki same robią, a tu trzeba nacisnąć tą. To nie działa. To nie działa. <laughs> O, ten też działa.
Halloween! Have you gotten lots of candy?
Hmm, hmm.
You dare and let you wish.
Wielkie to jest, nie? Wielkie to jest i kosztuje tyle. dziesięć, dziesięć stóp i dwieście siedemdziesiąt dolarów, dwieście sześćdziesiąt dolarów. Dobra, lecimy ten. Tak wam pokażę pokrótce, co tu jeszcze można kupić. Jakieś narządka. Narządka typu, typu takie przykładowo klemy, poziomnice, takie inne poziomnice, skrzyneczki. A co? Przykładowo meter jakiś, nie, do mierzenia. Metry są tutaj w inczach, nie? W inczach, ale są też takie metryczne i w inczach. Ten akurat nie jest w inczach, ale są czasami, że i metryczne, i w inczach. No ale tu się, no, tu się wszystko używa w inczach, nie? Znaczy nie wszystko, ale, ale większość firm, większość firm używa w inczach. Czasami są też takie incze pisane. Ja z początku, kurde, miałem taki metr. O, tak jak tutaj, nie? Widzisz, że masz pisane. Czekaj. O.
Proszę, jak ktoś na przykład nie wie, nie, to masz jeden, jedna ósma, jeden, jeden, jedna druga, siedem ósmych, ile co to jest, nie? To jest fajne, nie? Jak na początek nie wiesz, o co chodzi, no to tu sobie patrzysz na to i robisz, nie? No i takie ceny są. Nożyki jakieś, pstryczki, o, nożyki miałem kupić, stalki sobie do tego, ale w sumie dobra, nie będę kupował, bo nie chce mi się tego nieść. I co? Tu są jeszcze też elektronarzędzia, czekaj, gdzie to były? Już dawno, znaczy nie, że rzadko, tylko dawno nie byłem. O, tu macie. Pokażę wam jeszcze ceny jakichś elektronarzędzi takich. Tu nie są firmowe, tu jest tylko Metabo, a nie, są nawet Boscha. No to przykładowo siedem dych kosztuje taki Boschek. Grinerka, czy jak to tam po waszemu chcecie sobie nazwać. O, osiem dyszek, promocja, osiem dyszek taki Boschek. Kurde, taki Boschek, tylko że to bez baterii, nie? Na pewno jest bez baterii. Ale macie ten, macie za osiem dyszek. Za osiem dyszek to bym chyba sobie nawet kupił, jakby była bateria. Czasami coś uciąć. O, a taki zwykły, popatrzcie, taki zwykły czternaście, to taki jednorazowy, nie? Hm. No ale trzeba coś wam zrobić, no to sobie możecie kupić za czternaście, czternaście baczków, nie? osiem dyszek koszt... Nie, to może z baterią jest. Ty patrz tu. A nie, nie ma baterii, widzisz? Tylko sam ten. Nie ma baterii sam, ani ładowarki, tylko sam Bosch, ok. No ale za tą cenę to... Ja mam dużo narzędzi z tego, z DeWalta. I jak coś to na przykład lepiej mi kupić z DeWalta, to już mam baterię i wszystko, nie? No ale... Ale, ale... No i co? Tu są jeszcze jakieś takie pierdoły. Kreg to jest taka dosyć droga firma, nie? Tutaj macie takie różne jigi. Taki jig na przykład cztery dychy. Eee, tu jest taki bardziej taki zwykły na przykład do robienia tych pakietów, nie? To macie osiemnaście dolarów. Czasami to się przydaje, nie? No, tu są jeszcze te, jak to się nazywa? Strugi. Strugi albo, to różnie na to można powiedzieć. Strug, hebel, ale kosztuje sto trzydzieści, sto siedemdziesiąt, nie? On jest wymienialny, ostrze przeważnie mają, mają, tak. Tylko ten ma co? Dwa ostrze, tylko trochę lipa. Nie, no w sumie chyba dwa zawsze mają, ale już nawet nie wiem. Dwa, czekaj, zaraz zobaczymy jak ten. O, ten jest taki bardziej.
O, ten ma jeden, ten jest lipa, no to dwa jest ok. A jak macie jeden, to już jest trochę lipa, to lepiej taki z dwoma, jakbyście chcieli sobie kupić. Ale to jest moje zdanie, nie? Ja mogę się mylić. No i co, rotorki? To rotorki też macie, nie wiem, dwa podobne, jeden kosztuje siedem dych, a drugi sto czterdzieści. Nie, na kładrówkę chyba, nie? Nie wiem, o to jest większy silnik pewnie, o, bo ten ma jeden, dwa, a ten jest jakiś mniejszy, ale ja na przykład mam ręczny, taki też z DeWalta i lepszy jest ręczny, dlatego że, że jest ręczny, jest mniejszy, nie? No ale to tak. Ops, pani wypadły te. Co tu? O, tu jest jeszcze więcej narzędzi, a to jest to, to jest właśnie ta firma jakby tego, jakby, to jest taka w sumie tania firma tutaj, nie? Tania firma, no ale, no ale trzeba wam coś kupić taniego takiego, żeby coś sobie porobić, jak ktoś nie jest jakiś do profesjonalnych robót, chociaż też tym porobicie, co nie? Tylko to Bosch na przykład inaczej już w ręce leży wszystko, nie? Niż, niż takie coś, niż takie coś jak to, nie? Jest taki bardziej, bardziej takie, no inne, no ale wiadomo, na początek jak chcecie sobie coś zrobić, to możecie, to możecie to zrobić, nie? Takim czymś nawet, czyli położymy, żeby było ładnie. Co tu jest? Na przykład taki rotor, nie? Taki rotor, o, macie nawet wyświetlacz, nie? Ta regulacja jest dosyć spie-, taka dziadowska. Znaczy, na przykład Ma-, Makita tak samo ma taką regulację. Jedynie DeWalt ma na śrubę macie, nie? Na śrubę i macie dużo, dlatego kiedyś mi był potrzebny, to sobie DeWalta kupiłem, bo tam jest na śrubie, nie? No ale tu macie taki rotor osiem dyszek, dziewięć dyszek, no to też nie jest, nie jest dużo, nie? Tu jest fajne coś, o, bo tu już jest ten, tu jest ledy są zrobione, nie? Macie, tylko to są ceny bez baterii, nie? To są ceny pewnie bez baterii, a tu macie z baterią i z tym, i z, i z ładowarą, nie? Dużo rzeczy jest takich. O, tu jeszcze jakieś końcóweczki. Tu czasami warto kupić sobie jakieś, są takie nieraz na promocji końcóweczki, nie końcóweczki. To, to dosyć tanio jest, nie? Kiedyś ten. Ja częściej tu kiedyś wchodziłem, coś sobie kupowałem, tylko mam tego syfu tyle w domu, że, że siwy dym. Ale dużo tu Boscha macie, widzicie, macie Bosch, Bosch. Takie ceny, o. A dziksałka, tylko to jest na ten. Kurde, dziksałkę też mam taką dużą właśnie, tylko to na, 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 kurde, nie, no, na kabel, nie? Na kabel trochę lipa, bo jak mówię, jak już, no teraz dużo, ten, dużo, dużo jest właśnie na baterię, nie? Dużo rzeczy jest na baterię, lepsze, wygodne, jak ktoś coś robi, to ja tym mało, rzadko teraz robię, no ale zawsze w domu się przyda, niech sobie leży.
A Metabo to jest dawne Hitachi, nie? Dawniej było Hitachi, teraz jest Metabo. To Metabo też dużo robi właśnie takich teraz tych sprzętów, nie? Tylko mówię, podobne są ceny, kurde, do, no, do jakiegoś tam na przykład do Boscha. To wszystko jest ogólnie podobne. Macie tutaj Boscha. Co tu jest? Bosch, dwie baterie, ładowara, dwieście siedemdziesiąt dolarów, nie? To jest udarówka chyba, nie? Z udarem. Tak mi się zdaje, nie? dwieście siedemdziesiąt dolarów macie Boscha, osiemnaście woltów. A tu macie też osiemnaście woltów, tylko że cztery amperogodzin, dwieście pięćdziesiąt, nie? I tak naprawdę kto by co wybrał, nie? Nie wiem, ile te baterie mają Boscha. Czy tu pisze gdzieś, czy nie pisze? O, też cztery amperogodzin. To macie cztery amperogodzin, to i to i macie Boscha za dwieście siedemdziesiąt, a tu macie za dwieście pięćdziesiąt. Ja osobiście wolałbym Boscha, nie? Tylko moment, bo to jest ten. To jest dwie różne rzeczy. Moment, moment. To jest dwie różne rzeczy, bo to jest kurde ten. To jest impact, a to jest wiertareczka. To nie, to tak byśmy musieli zobaczyć. No to nie, no to na przykład Metabo kosztuje sto czterdzieści, nie? sto czterdzieści, a Bosch dwie i pół stówy. To tak tylko, żebyście wiedzieli, jak to mniej więcej jest, nie? Tu jest jeszcze taka też dosyć tania firma i jest na przykład taki, te, taki fajny patencik w tej firmie, patrzcie. Tu macie na przykład wiertełko, a tu macie, czekaj, jak to się robiło. O, trzeba tu nacisnąć, trzeba tu nacisnąć. O, tu nacisnąć i patrzcie. Tu sobie na przykład dajecie jednego drill, tego, no jednego jakieś tam wiertło, czy, czy tego, czy bita, a tu dru-, drugiego i sobie tak, i sobie możecie raz tak wiercić, raz tak, że macie jedno urządzenie i dwa te, dwa sprzęty. To jest ciekawe, nie? I one też nie są drogie, te pstryczki. Ile kosztuje takie coś? Tyle kosztuje, nie? Z baterią, czy tam z dwoma bateriami. No, ale to... No i co? Tarcze, nie tarcze, kurcze. Co tu wszystko jest? Wanny, prysznice. Ja idę po ten akumulator, bo kurde, się tylko na chwilę wyrwałem z domu. E, tak przy okazji wam pokażę, mówię, jakieś takie coś rzeczy typu... Tutaj pani mówiła, że to jest na trzydzieści cztery. To lecimy na trzydzieści cztery. Prysznice, wanny, takie różne rzeczy. Znaczy krany, krany, sorry, krany. Przestanąć, bo nie będziecie widzieli, później będziecie pisali, kurde, zapieprzasz po tym sklepie, nikt cię nie może dogonić. Czekaj, trzydzieści cztery pani mówiła. Tak? Chyba tak, ale będę musiał się do kogoś spytać pewnie, bo chyba mnie wciulka zrobiła. Sobie za bardzo żartowała. <laughs> Dobra. Cyk, cyk. Tu są jeszcze takie jakieś rzeczy dla hydraulików, jak ktoś się na tym zna.
Pompy, tak, to chyba są pompy, pompy wodne. Te kosztują tyle, nie? To kosztują tyle, te kosztują tyle. To chyba co, młynki są, tak? Młynki, pompy, młynki, różne cuda. Ja idę się pytać jakiegoś kogoś. O, tu jest jakiś pan. Ja się spytam tego pana. A przy okazji to tutaj sobie możecie zobaczyć jeszcze takie rzeczy. Okej. Dobra, jeszcze pokażę wam tutaj mniej więcej co jest, bo nie mogę żadnej pani znaleźć. Tam gościu zajęty. A ten. Tak przy okazji, jak przechodzę tędy, to zobaczycie sobie jeszcze, jakie są ceny, nie? Ja czasami tak mam, że nawet jak przejdę koło tego, to nie widzę, bo skupiam się na tym, co nagrywam, a ten, a nie widzę to, co szukam, nie? Ale, ale to gdzieś na tym dziale będzie, nie? To pani nie, to nie jest pani z obsługi. Także tu są jeszcze żerandolki, nie żerandolki, takie różne pierdołki. Dobra, idę do tamtego gościa się spytać i ten. No, pani sobie ten, jaja zrobiła mi, podała inną, inną tą, ale znalazłem. <laughs> Inną, inną dzielnicę, nie? Inną dzielnicę. Także wam pokażę jeszcze tutaj jakieś takie pstryczki dla elektryków. Ile coś takiego kosztuje? Opaski, opaski zaciskowe. Jak ktoś jest niegrzeczny, jak oglądają kobiety, to na jajka <laughs> można zaciągnąć. I wtedy jest ból straszny. Nie no, żartuję. Dobra. Jest tak. Piękny taki sklep. Ja spieprzam do domu, wsadzę ten akumulator i lecę z małym pośmigać po, po dzielni. <laughs> A ten, a jak chcecie poglądać cały film z Menardsa, to tam gdzieś jest wrzucony na odcineczku na, na kanale. Kurde, ja chciałem iść od razu do tego. Jest wrzucony na, na kanale. Tam chyba z dwie godziny tego jest, albo z Home Depot, ale jakbyście byli zainteresowani takimi filmami, to piszcie, piszcie, dużo komentarzy, sto tysięcy łapek i kurde robię. Nie no, żartuję. Ja nie, mówię, nagrywam tak, co ja widzę. Kanał się nazywa Co ja widzę w U S A i co ja widzę, to nagrywam, ale jak coś się bardziej komuś będzie podobało, interesowało coś kogoś, to w sumie mogę nagrać, nie? No, a ja lecę to zapłacić. Miałem wam jeszcze pokazać coś, to wam pokażę. O, przykładowo, tu jeszcze są jakieś klucze, nie klucze, takie rzeczy, śrubokręciki. Także mówię, tu można kupić wszystko, nie? Można kupić wszystko dosyć tanio. Menards mi się bardziej podoba niż Home Depot, bo to są tańsze ceny, nie? Ale wiadomo, produkcji, produkty są inne w Menardsie niż w Home Depot. O, pójdziemy do tej pani. Ta pani czeka na mnie, chce mi to policzyć.
Także, także, także. O i tak, jeszcze wam nagram cenę, czyli taki akumulator, taki akumulatorek to jest sześć, sześć wolta, cztery i pół amperogodziny i kosztuje takie pieniądze. Czekajcie, nie mogę wam wszystkiego pokazać, bo tu są gdzieś karty, nie karty. Znowu będę miał włamanie na kartę. O, to wam mogę pokazać. trzynaście baków plus tax. W, w Prospect High, w Mount Prospect jest dziesięć procent taksu, nie? Czyli dolar trzydzieści, czyli czternaście, czternaście dolarów kosztuje taki akumulator. I co? A, czyli moja reklamówka. czternaście akumula-, czternaście dolarów, żeby to miało sens, to tak. To cena, tu jest taki, jeszcze wam sklep pokażę. To ten, to najniższa w tym, gdzie jest moje auto. Najniższa płaca to jest dwanaście na godzinę, czyli trzeba robić ponad godzinę, żeby sobie kupić taki akumulator. Także sklep się nazywa tak, z tyłu za mną. Piękna pogoda, ja lecę szybko jeszcze ten, kurde, gdzie ja stanąłem? O, tam. Ja lecę szybko jeszcze ten, wsadzić ten akumulator i śmigam z małym, póki jeszcze deszcz nie pada, bo szkoda dzisiejszego dnia. Także jak podobają wam się odcineczki, dajcie subskrypcję, dajcie sobie łapkę. Tam coś dużo ludzi pisze, że im powiadomienia nie przychodzą teraz, bo coś się chyba YouTube na mnie uwziął, ale musicie sobie to sprawdzać, także nara.